Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Gremlin. No i co, dzisiaj gramy sobie z ekipą Eybiego w Among Us na modzie... Czekaj. The Other Roles, dobra. Widzicie, jestem szeryfem. Słuchajcie, jakby takie randomowe wypierdzielenie się, tylko na kogo? Tylko na... Oj, oj, żeby mi ping skakał. O, Wiksa.
O nie, Wiksa zginęła.
Zrobiłem sobie losowanie.
Co tam?
Oni byli loversami. Nie jestem pewny, czy walnąłem Wikse, czy Vexiego. Ale bo oni stanęli... Akurat Vexi dobiegał na Wiksa, a chciałem Wikse walnąć i... No i się wypierdzili obydwaj.
Czemu ty chciałeś ją od razu zabić?
Ale czyli co, to czekaj, ale to ty...
Czemu w ogóle chciałeś ją walnąć?
Losowe walnięcie szeryfem, takie o.
Aha, no to...
Nie, dlaczego akurat Wix?
A, takie o.
Nie, no to zbyt podejrzane, panie Gremlin.
No, tak o, czyli ogólnie, aha.
Nie no.
Nie można tak traktować naszych tutaj współtowarzyszy gry.
No, niestety...
No nie, źle Gremlin, tak baita trafić.
No nie wiem, ja ogólnie jeśli
Nie, nie, to nie był bait. To nie był bait, świadomie zgłosiłem.
Jest jakiś
ogólnie...
Świadomie ją zabiłem.
deputy, który jest w stanie go potwierdzić, czy nie?
Nie mam niestety deputy. Przynajmniej ja nie mam informacji.
Ale nie, ja jeśli faktycznie...
Ja bym skipnął.
Ja też bym to skipnął.
Jak jest jakiś medium czy coś, to niech sobie później sprawdzi duszki przy adminie. Ja skipuję.
Ja jestem w stanie mu zaufać.
Ja to i tak bym skipnął.
A ja skipuję.
To jest bardzo podejrzane, a poza tym nie ma Vexiego, to musi być teraz Gremlin dla odmiany.
No i dwóch zawadiaków.
Dobra, będę polował na Delvexa.
A twój stary winiary, zostaw mnie.
Ale Delvex, pomyśl, on zabił Vexiego dla ciebie.
A, dobra, to żartowałem, to w takim razie bardzo dobrze.
Właśnie, Vexi nie żyje, czyli to Delvex.
Aha.
Mogę powiedzieć, że...
Ty Gremlin go zabiłeś?
Nie. Ale mogę powiedzieć, że to na pewno nie Dediri, bo skakał sobie wtedy wesoło wokół mnie.
Nie, no tak,
A gdzie jest ciało? Gdzie jest, znaczy, czyli będzie to w tym, w kafeterii gdzieś tam będzie, tak?
W kafeterii, tak.
Tak, tylko...
No to na pewno nie jest Areze, bo Areze wybiegał teraz z Dekontaminacji.
Bo to wyglądało tak, że biegam sobie koło Gremlina, nagle Eybii pada.
Tak.
Bo
Gremlin to w ogóle
Ale
to może być jakiś wampir, to może być
stał na wyjściu.
ktoś robił...
wampir jakiś.
Gremlin to w ogóle stał na wyjściu z kafeterii, tak na środku, no to nic dziwnego, pewnie przyszedł Eybii i chlasnął go. Ja mówię, nawet się nie
Nie, nie.
Nie, na moje
zbliżałem, bo mnie zaraz
Eybii tam stał chwilę,
to jakiś to wampir.
ciało.
patrzył się na mnie.
To jest jakiś wampir na moje.
Ale czekaj, ktoś robił te kabelki tuż obok. Co tam był jeszcze?
Ja i Delvex.
No to nie wiem, czy nie Delvex w takim razie, tym bardziej on na mnie puszował.
Ja byłem teraz schowany na dole, w balkonie.
Ja mam też złą wiadomość dla was.
A nie no, w sumie to no.
Zła wiadomość jest taka, że już nie jestem szeryfem. Vexi albo Luna tuż przed śmiercią zapierdzielili mi rolę.
Co, kto?
Pół, Vexi albo Wixa, przepraszam. Wtedy przed swoją śmiercią.
No nie mogę, <laughs> Gremlin.
O nie!
Ale i tak Delvexa jako wampira bym wywalił.
No.
No ale to...
Czyli czekaj, czyli w takim... Ej, czekaj, Gremlin, jeśli dobrze rozumiem, czyli
Czyli jesteś crewmate'em teraz?
Nie, nie, mam inną rolę, pozytywną,
chlasnąłeś Wikse albo Vexiego
A, no to po prostu
ale...
i teraz mówisz, że oni ci
shifter jakiś ten.
Tak, tak, tak.
ukradli rolę.
Ja nie wiem.
Ale to nie mógł ten.
Ale to mógł być też ktoś inny, to nie musieli być oni.
Ja.
A, w sumie.
Wixa i Vexi nie mogli, bo to shifter w trakcie głosowania. W sensie po głosowaniu.
Nie, shifter w trakcie rundy jest w stanie tego użyć.
Nie, no.
Mu po prostu na początku następnej rundy
Tak, musiałbyś ktoś.
Ale to by się chyba ktoś przyznał, że mi ukradł.
zamieniło.
No niekoniecznie.
No właśnie.
Chyba że to byłby Kosiara lub Eybii.
No tak, potwierdziłby.
Teoretycznie, jeżeli zabrał ci szeryfa, to najgłupszym pomysłem było przyznanie się.
No, ale to w każdym razie nie mam już szeryfa.
Nie no. Jest to teoretycznie można by było po prostu powiedzieć, że Gremlin jest czysty i tyle.
No ja bym obstawiał Delvexa wampira.
Więc to równie dobrze mogli być oni.
No ty tak, może lepiej to skipnąć na razie, skoro jest nas siódemka.
Czy ja wiem?
No, ja nie wiem to,
Nie wiem.
Nie,
bo widziałem tylko Klakera biegającego do
Ewentualnie Delvex może być Warlockiem, bo jakby odbiegał.
nie, nie, bo to wampir był.
A, okej, bo...
Bo on był za daleko od ciebie, żebyś mógł ty go walnąć jakoś.
A na Warlocku ja bym miał przeskok jakiś czy
Ja byłem teraz w balkonie z daleko
Tak, ale staliśmy na kabelkach, ty, ja i Eybii, na Eybiego naznaczyłeś.
coś? A, no to nie.
Jak co na Eybiego zaznaczyłem?
Dobra.
No, wampira. W sensie go ugryzłeś, jako wampir.
Dediri, ty jesteś pijany, czy o co ci chodzi?
Dobra. Muszę postawić tego. Trapkę. Gdzie by tu postawić? O, dobra, czekajcie, jak jest. Ach, czyżby miała ten? Okej. 5 sekund. Okej. Dobra.
Ciało w laboratorium.
To nie Gremlin.
Biega.
To nie Arezem.
To nie Dediri.
Czyli... A gdzie był Klakier i Luna?
Czyli...
Ja w adminie.
Aha.
W adminie byłaś?
No tak, no przecież mijałam was, jak staliście tam na środku.
No ale pamiętajcie, że na tej mapie są wenty wszędzie.
A klakier?
No. Ja jestem w tym momencie, jestem na tym rozwidleniu dróg, o tak.
A skąd biegniesz?
Z kafeterii biegłem teraz. Robiłem sobie automacik przed chwilą.
Długo robiłeś ten automacik.
Nie wydaje mi się, żeby Klakier stąd biegł.
Znaczy to krążyłem sobie po prostu. Najpierw byłem w adminie, później byłem do kafeterii i teraz leciałem w sumie, chciałem biec do reaktora, bo mam tam dwa taski. No ale nie zdążyłem dobiec, no.
Nie wiem, to Luna czy Klakier?
No
Jak myślicie?
Ja nie wiem, czy nie ty, Dediri.
jakby, ale też pomyślcie też troszeczkę z poprzedniej rundy.
Nie, to nie ja.
W poprzedniej rundzie jakby w
Chociaż nie, ty nie pomogłeś poprzednio.
Pomyśl,
No tak.
kafeterii,
Gremlin, czy bym zgłaszał?
jakby w poprzedniej rundzie ogólnie Gremlin zgłasza cały czas ciała w poprzednie dwie rundy. Mówi, że jestem szeryfem, spoko. Dwie osoby zginęły. W poprzedniej rundzie też zginęły dwie osoby. W kafeterii był tam kto? Gremlin tam był, Luna tam była, tak?
Tak, Dediri? Luny
Ja byłem.
W
nie kojarzę.
Dediri, no i Delvex.
kafeterinie. W kafeterinie.
Delvex nie żyje w tym momencie. Ja byłem wtedy w dekontaminacji z Arezem. Mijaliśmy się po prostu przy dekontaminacji.
Czyli Luna, mini, mini impostor.
Nie, nie, nie. Jestem
Reza, ty
No nie wiem, no
hakerem.
jesteś w stanie potwierdzić
Mogę powiedzieć, że jestem
jakby...
Klakiera?
hakerem.
No wtedy by wbiegał do dekontaminacji. No bo ja uciekłem od niego, jak wbiegł.
No.
Ja jestem hakerem. Nie wiem, kto jest impostorem, ale jestem hakerem.
A kogo zhakowałaś?
To nie tak działa.
Mhm.
Haker może sprawdzać po prostu witalsy i admina, kiedy chce.
To co No, no i co?
Tam na kilka sekund.
I co wnioskowałaś z tego?
No, nie sprawdzałam, bo byłam normalnie na adminie i po prostu sobie robiłam zadania tam.
Aha, tak, czyli nie używałaś swojej roli, tak o?
Dobra, to zagłosujmy na tego Klakiera.
Nie, bo nie musiałam. No to... O. Ale pewnie tak tiebreaker, no więc zostaniecie z impostorem. Powodzenia.
No nie sądzę.
Dokładnie.
Areza na pewno nie. Dobra. Arezę na pewno nie zabił. Ja bym tego Klakiera unikał. Czekajcie, cyk. Arezy mi się wpierdzielił w trapkę. Cyk.
Tak, on na mnie poluje.
Dobra.
Dzięki! Uratowałeś mi życie!
Ja pierdolę, co się...
Dobra, Klakier jest impostorem.
I co się w ogóle Gremlin odjebało, ty? U mnie w ogóle ty jakby się teleportowałeś na środek kontaminacji i dlatego tak się zdziwiłem w sumie i mówię, co to był za jakiś teleport dziwny, kurwa.
No.
W sensie...
Nie, to jest niemiecki internet.
Oby
Nie, pierw wpadłeś mi w tego, pierw wpadłeś w trapkę, a później zacząłeś mnie gonić.
A, dobra, okej, okej. Ja wpadłem w trapkę? Co ty pierdolisz w ogóle w tym momencie?
No, wpadłeś w trapkę.
Dobra, no jakby dobra, okej, ale jak ci wpadłem w trapkę, jak nie wpadłem w żadną trapkę, kurwa? I po pierwsze to cię nawet...
Ja teraz wpadłem w trapkę chwilę temu.
No więc właśnie.
Ale nie, ale w innym miejscu.
Ale to jest klakier. Sorry, Gremlin, że ci switnąłem.
Ale spoko.
<laughs> Sorry, Greg, chłopco jebie losowo ludzi na starcie szeryfem.
Nie lubię tej mapy ogólnie.
Nie, ale zajebałem mu tego szeryfa. <laughs>
Przynajmniej tyle. <laughs>
Nie mam pytań
Ale kogo...
Ej, nie zabiłeś mnie szeryfem, co nie?
po prostu.
Ja się
Ale kogo ja tam
A ogólnie powiem tak, to trzeba mieć szczęście, kurde.
wyjebał.
Gremlin przyznaje się jawnie do tego, że jest szeryfem, to stwierdzam w kolejnej rundzie, a walnę szeryfa, będę miał przynajmniej jako złodziej szeryfa. I chuj, podjebał Arezę mu szeryfa i umarłem przez to. I jeszcze zginął przez to kosiarz, który był loversem ze mną.
Ja.